Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w czwartym odcinku z serii, w której zajmujemy się składaniem Dodge'a Chargera R T z filmu Szybcy i Wściekli z kolekcji De Agostini. Najpierw Wam pokażę, jakie elementy zawiera trzeci numer kolekcji, a potem zajmiemy się składaniem kraty wlotu powietrza i przednich świateł. Zapraszam. No to zaczynamy. Trzeci numer zawiera chromowany profil kratki wlotu powietrza, wierzchni panel kratki wlotu powietrza, oprawa reflektora, dwie sztuki, szybki przedniego reflektora, kratka wlotu powietrza, giętka, trzeba uważać, żeby jej nie rozwalić, odbłyśnik reflektora, dwie sztuki, tu go włożymy, odbłyśnik kierunkowskazu, też dwie sztuki, szybka przedniego kierunkowskazu, też dwie sztuki. Oprawa kierunkowskazu, dwie sztuki. Spodni panel maski przedniej, tak jest to nazwane. Symbol R T. Malutki, ale już mieliśmy mniejsze części. I kratka chłodnicy. No i oczywiście na sam koniec śrubki, śrubki i jeszcze raz śrubki. I to wszystko. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, czas się wziąć za składanie. No to zabieramy się za kratkę wlotu powietrza i przednie światła. W pierwszym kroku musimy wziąć oprawę reflektorów. Nie wiem czy... A dobra, to nie jest symetryczne, więc muszę sprawdzić. Czyli to, to jest góra. To jest góra. Bierzemy tą, to są oprawy reflektorów właśnie. Oprawy reflektorów. Trudne słowa. Umieszczamy w nich szybki. Na razie nie chcą się... O, znalazłem? Znalazłem, dobra. Jedna szybka siedzi. One tak raczej luźno wchodzą, nie bez oporu większego. Tak, one po prostu tak sobie wpadają. Pewnie później dopiero będą dociskane. I właśnie tu już możemy sobie umieścić. Tyk, jedna. A raczej prawy reflektor. Nie wolno tak spadać, nie wolno. Ok, to też już siedzi. Cyk. Czyli co, w tą stronę by na przykład nie wszedł?
No, to już nie pasuje. A, dobra. Dobra, więc y, y, tu nie ma żadnej pomyłki. Y, nie da się pomylić i źle włożyć, ponieważ tutaj jest bardziej y, wypłaszczone. Nie wiem, czy będzie to widać. W tym miejscu jest bardziej wypłaszczone, a tu jest bardziej ostre. I kształt tych opraw reflektorów też odpowiada tym kształtom, więc nie da się źle umieścić. I teraz bierzemy, dobra, czyli teraz odbłyśnik reflektora doczepiamy sobie, tak, tego też tu już zamontujemy, w tą stronę, w tą stronę, tak, wypukłą częścią na zewnątrz. Też chyba, nie wiem, czy to jest bez znaczenia, chyba bez znaczenia. Używamy śrub B P. Ok, oczywiście mamy pięć śrub. Na wszelki wypadek, jakby się jakaś zgubiła. Działa nasz? Jest, dobra, działa, super. Mordę, coś, coś albo nie umiem, albo się... A, trudno wkręca. O, dobra. Jest. Oczywiście standardowo na początku tylko tak wkręcam, żeby wkręcić, a potem dopiero jak już będę pewny, że wszystko jest ok, to dokręcę mocniej. Dosyć trudno się wkręca te śruby. Nie wiem dlaczego. Jakoś one tak wchodzą bardzo, jakby to powiedzieć, bardzo ciasno. O, teraz ładnie wyszło. Dokręcimy sobie troszkę mocniej każdą śrubkę, ale tylko tak troszkę mocniej. Dobra, więc już mamy reflektory zamontowane. I co dalej? Co dalej? Co dalej? Co dalej? Powtórz tę samą czynność na drugim. Dobra, to już zrobiłem tą samą czynność. Dalej, kratkę trzeba przymocować. Krata chłodnicy. Umieść po środku wierzchniej części panelu wlotu powietrza i przymocuj dwiema śrubami. Ok. Tu chyba też nie ma znaczenia, raczej jest e, ta kratka symetryczna. Tak, bardzo ładnie. Śrubeczki odstają. I jakimi śrubami? Też B P? O, a ja mam jedną. O nie. A nie, przepraszam, A P. Gdzie ja patrzę? Gdzie ja patrzę? A P. Mamy już te nasze śrubeczki. Nie, nie chcę czterech. Eee. Chcę jedną.
Ok. Zamocowane. Bardzo fajnie. Przechodzimy do następnego punktu. W tym momencie bierzemy naszą kratę wlotu powietrza. Tu jest widać miejsce na znaczek i trzeba go po prostu tutaj wtyknąć. Więc go wtyknijmy. Jeszcze na wszelki wypadek są różnej, różnego rodzaju, znaczy różnej wielkości te, te sworznie. Tak? Czy sworznie, dobrze mówię? I dziurki, żeby się nie pomylić w stu procentach, żeby było wersja dla niewidomych. O. <laughs> Ok, jest, siedzi. Mm, I teraz musimy połączyć to i to. To będzie tak, widoczniej. Tak, w drugą stronę się nie da, bo tutaj odpowiada tej dziurce. Tu nie ma dziurki, więc tak. I przykrywamy to. Może sobie wezmę w swoją stronę, żebym się nie pomylił. Jest. I teraz jeszcze to. Chyba lepiej będzie. O właśnie, no tak, bo tutaj są lepiej od tej strony, bo tu są takie otworki, więc można ładnie tutaj dopasować, żeby się nie denerwować, jak będzie się przypasowywało. Tak, jest. Dobrze. I teraz jakie śruby? A P, czyli te same, co były przed chwilą. Złapmy jedną. O, wchodź, nie, nie przekręcaj mi się. Nie, no nie. Hmm. Test cierpliwości. Test cierpliwości. Może nie test, co trening, bo testu bym nie zdał. No, złapało tam coś, czy nie? Hmm, nie złapało. O, o, teraz złapało. Dobra, jedno jest. Kratka cały czas na swoim miejscu. Dobrze, następna. Generalnie tutaj części są plastikowe, tak dla waszej świadomości. W sumie dla mojej też, bo ja na początku myślałem, że też będą metalowe, a tu niestety plastik. Niektórzy już w komentarzach właśnie pisali, że, że jest to wysoka cena za taki zestaw. Yy, zgadzam się, patrząc na to, ile kosztuje łącznie zestaw, czyli ponad trzy tysiące złotych. No ale jak ja to mam wkręcić? Jakim cudem, jak mi tutaj wszystko... No tutaj no niestety trzeba... Mm, nie wiem, czy będzie widać, niestety. E, pod kątem muszę trzymać śrubokręt, żeby tą śrubkę kręcić. Możliwe, że przewidzieli i ten, to wejście też było pod kątem. Coś mi się tak wydaje. No. Dobra, trzy podstawowe śruby już złapane. I teraz jeszcze z tutaj po dwie. Ile tych śrubek ma być? Ile ma być tych śrubek? Osiem. Raz, dwa, Okej, no to kręcimy. I właśnie niektórzy w komentarzach piszą, pozdrawiam oczywiście wszystkich, którzy odzywają się w komentarzach, jest to bardzo fajne. Odpowiadać na jakieś pytania, bardzo chętnie na nie odpowiadam, nawet jeśli się powtarzają. <laughs> No i właśnie była, był temat, że jak na model za taką kwotę, no to tych plastików powinno być jak najmniej. Nie powiem nie, ale znaczy no tak jak było w poprzednim odcinku z oponą, że wolałbym, żeby opona była no, bardziej gumowa, tak? Żeby było czuć, że to jest, że to jest guma, która, która pracuje, a jest takim twardym plastikiem. Nie sprawdziłem tego, szczerze mówiąc. Dobra, mamy raz, dwa, trzy, a jeszcze tu jedna. U góry mamy pięć śrub, a na dole cztery. No to jak oni policzyli, że ma być osiem? Wszystkie są A P. No to w instrukcji jest właśnie mały błąd. <laughs> Jest błąd, ponieważ napisali, że yy, po dopasowaniu wszystkich otworów montażu na obwodzie przymocuj elementy ośmioma śrubami. A tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem yy, i jeszcze będą, jeszcze będą dwie, czyli dziewięć śrub, a nie osiem. No ale cóż, no, zdarza się. Co nie? Ważne, żeby się zorientować i, że tak powiem, nie patrzeć w ciemno. Znaczy nie wierzyć w ciemno, tylko troszeczkę po, pomyśleć. Ok, jeszcze sobie sprawdzę, czy wszystkie są dokręcane. Ok, no i tu pewnie trzeba już uważać przy tych śrubkach, bo skoro to jest plastik, to pewnie, to pewnie można też to yy, przekręcić gwint i wtedy już macie po jednym elemencie, jednym punkcie takim łączącym. Ok, czyli teraz nasz grill się prezentuje w ten sposób. Światła będą świecące, więc przyjdą takie y, elementy, gdzie, y, gdzie będziemy już bawić się kabel kabelkami. To będzie dla mnie nowość. Zresztą tak samo jak składanie takiego modelu. <laughs> Dobra, to teraz to sobie odłożymy. O, w waszą stronę. Niech będzie tu. A my zajmiemy się dolną częścią. I dolna część już jest metalowa. Dlaczego tak zrobili? Że dół jest metalowy, a tu jest, a to jest plastikowe? Nie rozumiem. Wolałbym całe metalowe, zresztą jak każdy. No ale cóż, na pewno mieli w tym jakiś interes. Dobra, więc mamy ten dół, czyli najpierw oprawa kierunkowskazu. Tak, dobrze mówię? To teraz trzeba zamontować. Cyk. Będziemy to robili równolegle, chociaż, o dobra, na spokojnie. Najpierw lewy. Yy, oprawa, teraz szybka kierunkowskazu oraz odbłyśnik. Odbłyśnik.
I to będzie, bo jest e, niesymetryczny, tak? Jest niesymetryczny, więc jest ta, nie jest po środku. I zaraz zobaczymy, czy to w ten, bo raczej w ten nie będzie pasować. Tak. Czyli tu, gdzie macie mm, więcej, tak, tego odbłyśnika, to tym w dół. Dobra, jest. I śruby D M. Znowu trzeba odpakować. Mam taki problem, żeby rozpakować te malutkie. O, mam. Dobrze, że zawsze w zestawie jest więcej śrubek, bo to jednak są malutkie elementy i łatwo, łatwo je zgubić. No to też nie jest łatwo zamontować, przykręcić. Po pierwsze, wejście do śrubki, nie pokażę Wam, bo to za małe, więc w tej kamerze nie będzie widać. Yy, wejście do tej śrubki jest jakby mniejsze niż śrubokręt, tak jakby śrubokręt nie był przystosowany do tego typu. O, weszło od razu, dobrze. Coś ta śrubka trochę krzywo wlazła. Dobra, to na razie luźno zostawię. A nie rozwalaj mi się! Wszystko na miejscu. Dobra, z jednej strony mamy, teraz trzeba powtórzyć to samo z drugiej. Już nie jest takie trudne, ale jednak mm, najtrudniejsze jest wkręcenie tych śrubek. Ale damy radę. Ok, tym razem weszło troszeczkę łatwiej. Dokręcamy śrubki. Chociaż ta wyszła bardzo prosto. Ta bardzo ładnie siedzi, a ta jest jakaś taka ksywa. Spróbuję ją wkręcić bardziej prosto. Ona lubi się wkręcić krzywo, ale to chyba nie ma aż takiego dużego znaczenia. To i tak jest wszystko wewnątrz i nie jest widoczne. Zresztą mam nadzieję, że już nie będzie trzeba tego rozkręcać, zwłaszcza że kierunkowskazy nie będą chodziły, ponieważ odbłyśniki nie mają otworu. Tak? Więc one prawdopodobnie już po prostu takie będą. Nie będzie działających kierunkowskazów, bo jak mamy tutaj lampy, to widać, że są dziurki. I w te dziurki będziemy wprowadzać pewnie jakieś żarówęcje. Dobra, więc mamy już jedno i drugie, teraz trzeba to połączyć. Spodnia część panelu połącz z górną, tak by otwory montażowe były właściwie dopasowane. Przytwierdź części czterema śrubami. Dobra, cztery śruby C P. Gdzie C P? Tu jest C P. To będzie trochę łatwiej wkręcić. Aczkolwiek łatwiej by było, gdyby, łatwiej by było, gdyby to było metalowe. Bo to teraz jak sobie przymocuję, to zaraz będzie mi tutaj przeważać. No ale zrobimy to.
Hmm, zjechało mi ze śrubokręta. Ok, mogę Wam teraz pokazać. Tutaj są właśnie te otwory i tutaj, przymo-, tutaj mocujemy właśnie tą spodnią część do przedniej części. Jak zwał, tak zwał. Dokręcamy delikatnie, bo tak jak mówię, plastik to plastik, więc żeby nam nie poszedł. No i właśnie to uzyskaliśmy taki efekt. Tak, czyli mamy już pełną kratę wlotu powietrza z przednimi światłami, z kierunkowskazami. Tak właśnie się prezentuje krata wlotu powietrza wraz ze światłami i powiem Wam, że dopiero teraz zdałem sobie sprawę, jak ten model będzie duży. Oczywiście jak zwykle się powtórzę, że ten element sprawia niesamowite wrażenie, jest mega realistyczny i naprawdę nie mogę się doczekać momentu, kiedy wkręcę już tą ostatnią śrubkę i będę mógł podziwiać ten model w całości. A poziom trudności oceniam na trzy i pół. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i udostępnijcie filmik dalej. A w następnym odcinku złożymy sobie tarczę hamulcową i elementy zawieszenia lewego przedniego koła. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!